W tej dzisiejszej lekcji porozmawiamy o wyrażeniach, które przydają się, kiedy chcemy się przedstawić. Najbardziej oczywiste pytanie, jakie ktoś może Ci zadać, to ¿Cómo te llamas? Czyli jak się nazywasz? Odpowiedz me llamo Patricia, Natalia albo Pedro. Drugie najpopularniejsze pytanie, które możesz usłyszeć, to ¿De dónde eres? Czyli skąd jesteś? Odpowiedz soy de Polonia, czyli jestem z Polski, albo soy polaco, jestem Polakiem, soy polaca, jestem Polką. Hiszpan może też dopytać ¿Dónde vives? Czyli gdzie mieszkasz? Powiedz vivo en i podaj nazwę miejscowości, na przykład vivo en Varsovia, czyli mieszkam w Warszawie. Możesz też powiedzieć vivo en una ciudad grande, pequeña, czyli mieszkam w dużym, małym mieście, albo vivo en un pueblo, mieszkam na wsi. Możesz też usłyszeć pytanie ¿cuántos años tienes?, czyli ile masz lat? Powiedz na przykład tengo veinte, treinta albo cuarenta años, czyli mam dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. Hiszpanie lubią też dopytywać ¿estudias o trabajas?, czyli studiujesz czy pracujesz? Powiedz soy estudiante, jestem uczniem, studentem lub po prostu podaj nazwę swojego zawodu. I bonus dla wszystkich przedsiębiorców, powiedzcie tengo mi propia empresa, mam własną firmę. To by było tyle na dziś. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, o czym powinnam nagrać kolejne wideo i nie zapomnijcie zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnej lekcji. Jeśli ten temat interesuje Cię bardziej i chcesz dalej rozwijać swoją wiedzę, więcej znajdziesz w moim darmowym e-booku na stronie hiszpański na konkretach kropka p l.